Przede wszystkim jest to złamanie obietnicy, którą Facebook złożył użytkownikowi. Podczas rejestracji jest takie zdanie, w którym Facebook mówi, że ten serwis społecznościowy dla użytkowników od zawsze będzie bezpłatny. I w wcześniejszych latach, ubiegłych latach pojawiały się plotki, prawdopodobnie inspirowane przez konkurencję albo przez samych użytkowników, że już wkrótce Facebook będzie płatny. Oczywiście te plotki były zawsze dementowane przez władze serwisu. Teraz po raz pierwszy okazuje się, że Facebook faktycznie testuje usługę dotarcia do większej liczby znajomych z treścią użytkownika. Jednocześnie Facebook przyznaje się do tego, że standardowe posty użytkowników, treści publikowane przez użytkowników docierają zaledwie do kilku procent jego znajomych. To jest przyznanie się do jakichś wad serwisu, to jest po pierwsze. A po drugie, to daje, może budować takie przekonanie, że Facebook będzie rozwijał się w tym kierunku i będzie próbował monetyzować jeszcze więcej natywnych funkcji, które do tej pory były za darmo w serwisie społecznościowym Facebook. Nie wierzę, osobiście nie wierzę w to, że Facebook pójdzie w tą stronę, może to jest jakiś zabieg pod publikę, pod inwestorów. Jeżeli pójdzie w tą stronę, to może się okazać, że użytkownikom się to nie podoba. Facebook musi zmienić w przyszłości model biznesu. Opieranie się tylko na reklamie, w tej chwili w 90% Facebook zarabia na reklamach, no jest takim modelem archaicznym, od którego się odchodzi w internecie. Na czym może Facebook zarabiać? Facebook może zarabiać na tym, że będzie udostępniał informacje o nas podczas naszych podróżach po sklepach internetowych. Już w tej chwili na przykład Amazon testuje możliwość logowania się do swojej usługi za pomocą konta z Facebooka. Co to sprawia? Co to ułatwia? Użytkownicy mają dostosowane do siebie rekomendacje zakupowe. Czyli wiemy, Amazon wie, co może nam zaproponować na podstawie tego, co robiliśmy na Facebooku, na podstawie tego, jakie książki lubimy na Facebooku, na podstawie tego, jakie artykuły polubiliśmy w innych miejscach w internecie. I jeżeli dzięki temu Amazon może więcej nam sprzedać, to powinien się podzielić tym zyskiem niejako z Facebookiem.